Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy plastyki. I <laughs> śmieszna w ogóle historia, bo gościa swojego znalazłem w internecie i mówię, kurczę, fajnie maluje, bardzo ciekawa twórczość. Zaprosiłem, zgodził się, a okazało się, że przez jakiś czas to mój sąsiad z dołu i nawet z tego sprawy nie zdawałem. Także brat był, a brat był, brat był sąsiadem, podobnie jak dwie krople wody.
Nie, to brat był sąsiadem. Brat, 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 tak.
Powiem Państwu, że no co, przesłuchuję dzieci Gosi Marciniak, aktorki naszej wspaniałej częstochowskiej. Gosieńko, pozdrawiamy. No to ja nie wiedziałem, że to aż dwóch Marciniaków jest.
Jest dwóch Marciniaków. Jeden starszy, drugi młodszy, jestem tym młodszym.
Poważnie. Ty jesteś tym młodszym, a podobni jesteście do siebie jak, jak dwie krople wody.
Ka- Każdy to mówi, a ja tego podobieństwa nie widzę do końca.
Nie widzisz, nie widzisz. Aha, dobrze. Proszę Państwa, Kacper Marciniak, bardzo proszę zapamiętać to nazwisko i jak będziecie chcieli Państwo poszperać w internecie, to znajdziecie na pewno, zresztą będziemy o tym rozmawiać. No i co, no, cykl rządzi się swoimi prawami, archiwizujemy ludzi, którzy mają zakrętkę i którzy mieszkają w Częstochowie czy w okolicach, także zapraszam wszystkich, kto jeszcze nie był w programie do mnie, przybywajcie, bardzo chętnie pogadam, pokażę ludzi, którzy, którym się po prostu chce. Ale zanim o malarstwie i, i o tym wszystkim, to ten obraz z, z tyłu specjalnie postawiony, bo to obraz mojego gościa, także można podziwiać. Zanim o malarstwie i tak dalej, to przesłuchanko albo spowiedź, zwał jak zwał, no to lecimy. Częstochowianin?
Tak, Częstochowianin.
Z dziada, pradziada?
Nie, <laughs> jedynie z moich rodziców. <laughs> Tak, tak, tak.
Tak. A jeżeli byśmy tam do dziadków czy pradziadków, to jakie to rejony Polski? Skąd to?
Jedni Wielkopolska, a drudzy okolice Łodzi.
Aha, czyli Wielkopolska.
Tak.
Czy to jest tak, że ty jesteś obciążony dziedzicznie? To znaczy, że nie wiem, w rodzinie byli artyści plastycy i ty jako dziecko nasiąknąłeś tym, czy nie?
Y, Można powiedzieć, że trochę nasiąknąłem, bo pradziadek był Był stolarzem ze swojego zawodu, tak, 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 zawód w drewnie.
Aha, czyli artystyczny zawód.
Potem dziadek ze strony właśnie taty był architektem.
Aha.
Tak, mój dziadek mojej mamy był też stolarzem ludzi głuchoniemych, niedosłyszących.
Mhm.
No i potem tata był, jest nadal architektem, a mama aktorką, więc bardziej poszedłem w stronę taty. W tym
Mhm. No to rzeczywiście artystyczna w ogóle rodzina z korzeniami. Tam w genach musi być dobrze.
trochę jest. <laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Ym, powiedz mi, szkoła średnia to plastyk?
Tak, plastyk, liceum plastyczne.
Czyli tak, jak Pan Bóg przykazał.
Tak, <laughs> jakoś tak, jakoś tak poszło, że
<laughs> Ale mm, ceramika czy, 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 czy malarstwo? No,
miałem lekki epizod ceramiki, to był chyba z kilka tygodni, <laughs> można powiedzieć.
no, no, no.
Jedną rzeźbę zrobiłem, znaczy ceramiczną.
No,
I potem przepisałem się na, na grafikę komputerową, bo to jednak była moja bajka.
na grafikę, aha. Rozumiem. I skończyłeś.
Tak, skończyłem.
I co, studia potem?
Studia tutaj w Częstochowie, trochę się y, zastanawiałem właśnie, w którym kierunku iść, ale jednak wybrałem studia w Częstochowie na kierunku malarstwo.
Mhm. Wiesz, to też dla rodziców trochę lżej, <laughs> bo ja ci powiem, że ja bardzo chciałem studiować w Krakowie, ale e, moi rodzice powiedzieli: synu, choćbyśmy nie wiem co zrobili, to nie damy rady po prostu.
Tak, trochę lżej. Mhm. Rozumiem.
Albo, albo Częstochowa i tu z nami wtedy, no wiadomo, no bo to z rodzicami, albo nie, no i ja, no dobra, no i musiałem, wiesz, nos na kwintę.
Mhm.
No niestety nie wszyscy mają taką sytuację, że sobie mogą pozwolić na wynajęcie, to jednak są duże, o, duże koszta, duże obciążenia dla, dla rodziców.
Tak, dokładnie.
Em, No może trochę o, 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 o tym malarstwie twoim, bo ja tak wiesz, em, w ogóle Kacpra, proszę Państwa, em, mi polecił y, gość mój, który też studiował, bo już nie studiuje, na A J D i U J D, bo to przepraszam najmocniej U J D, nie A J D.
U J D, tak.
Y, I mówi, zobacz, jak, jak gość fajnie maluje, także w ogóle wiesz, jak gdyby pochwalił. I rzeczywiście mnie to ujęło, a już na Instagramie e, obraz tego klauna e, mnie w tych pi- świetnych porciętach i te buty na pierwszym planie.
Dziękuję.
Mm, No oczywiście w nawiasie napisane sprzedany, tak, <laughs> zarezerwowany, sprzedany, to rzeczywiście, ale dlaczego e, e, chciałbym porozmawiać, bo tak, to jest twój obraz, ale twoim, e, ja tak zauważyłem, że twoimi głównymi bohaterami tych obrazów to są albo ludzie, albo zwierzęta.
Tak, już jest zarezerwowany, niestety. Tak, dokładnie. Albo ludzie, albo zwierzęta. Jakby w tych kierunkach idę i myślę, że tak chyba pozostanie.
Mhm.
Głównie.
I zauważyłem, że zwierzęta y, są bardziej komercyjne od ludzi.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak jakoś bywa.
Że, że wiesz, że albo zarezerwowane, albo sprzedane, bo jak tam już jest szczur, czy koza, czy coś, to już nie ma mowy, a tam z człowiekiem jeszcze, y, jeszcze jest, wiesz, no bo to, to są pewnego rodzaju, można powiedzieć, portrety, albo portrety zbiorowe, albo portrety indywidualne, prawda?
Tak, dokładnie. Mhm. Tak. Tak, dokładnie. Mhm. Tak, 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 dokładnie.
Y, czemu tak?
E, Po prostu jakoś, e, jak czasami przeglądam internet, czy oglądam telewizję, to czasami wyłapuję, że ci ludzie, no mnie po prostu bardziej interesują jakieś różnice kulturowe między nimi.
Mhm.
Róc- e, Próbuję wy, wy, właśnie znaleźć jakieś cechy charakteru u nich, e, próbuję je jakby dostrzec w pewnych portretach, zdjęciach.
No, no.
E, No i po prostu bardziej mnie interesuje człowiek, jego myślenie, e, jakby też próbuję ukazać spojrzenie w tych e, obrazach jest najważniejsze, mi się wydaje, czy sam wyraz twarzy, bo on wiele mówi o człowieku, e, jakby bez mówienia i rozmawiania z nim.
Tak. Mhm. Aha. Nie, em, rzeczywiście robi to wrażenie. E, To jest tak, że mm, e, no bo są różne techniki. Malujesz ze zdjęcia,
Najczęściej maluję ze zdjęcia, które sobie przerabiam.
czyli znajdujesz, prze, znajdujesz coś, co cię irytuje, albo sam.
Albo robię sam, albo sobie coś, y, albo sobie robię sam fotografię, na przykład chodząc po ulicy, y, czasami w metrze, czy tam w, y, na peronach, a czasami po prostu biorę sobie inspirację z internetu i sobie sklejam to w Photoshopie z własnymi zdjęciami na przykład.
Mhm, mhm. Aha, i tak powstaje obraz.
Tak.
Znaczy powstaje projekt, który później przenosisz na płótno.
Projekt, który potem sobie i tak przerabiam w trakcie realizacji obrazu, bo y, sama jakby to przygotowanie, czyli to przeróbka w Photoshopie to jest jedno, a potem jak już maluję, to się wiele zmienia i, i jest to kompletnie inny.
No. Tak, wiadomo, proces twórczy. E, dzieci, tak? Chciałbym ten obraz.
Tak, tak, tak.
Coś się wydarzyło, bo trzyma się za głowę.
E, To akurat są albinosi e, i chciałem właśnie pokazać trochę problem albinosów w Afryce, bo to był taki cykl afrykański, można powiedzieć.
No. Oho.
E, No i po prostu e, kiedyś sobie tam przeczytałem, że i też jakiś dokument oglądałem, że po prostu albinosi są bardzo gnębieni w Afryce. Są po prostu wycinani, można tak powiedzieć kolokwialnie. E, Są po prostu wypędzani i nie akceptuje się ich w ogóle w społeczeństwie ciemno, cie, ciemnoskórym Afroamerykanów.
Co ty?
Dokładnie.
Poważnie, czy mają przechlapane na całej linii?
Tak. Na całej linii. Nie mogą po prostu tam żyć.
Ja cię kręcę.
I są strasznie.
A to jest y, dość częsty? Y, Nie wiem, jak tak badałeś, wiesz, no.
No tam czytałem, to jest po prostu taki problem u nich kulturowy, że oni po prostu ich nie akceptują w swoim społeczeństwie, w swoich jakby tych grupach takich, co mieszkają i
Oho. Ale ci albinosi się rodzą mimo wszystko.
rodzą się, no i nie, nie mogą, jakby są tymi samymi ludźmi, tylko po prostu mają pewną inną mm, genetycznie kolor skóry, no i nie mogą po prostu tego zmienić, no a są przecież tymi samymi ludźmi.
Mm, Genetycznie, no, no. Okropne.
Współczuję. Super, dobrze. Y, Dużo pracujesz?
Pracuję nad obrazem?
No w ogóle, czy jesteś takim, czy jesteś pracoholikiem, jeżeli chodzi o swoją sztukę?
Eee, a, może nie pracoholikiem, ale y, jak już na przykład siądę, czy mam jakiś pomysł, to jestem bardzo zawzięty do tych pomysłów i siedzę nad nimi czasami z kilka tygodni.
Aha.
Y, a czasami są na przykład jakieś, że się obrażę na obraz na przykład <laughs> i go po prostu odstawiam, y, no i po prostu odpoczywam od niego, no a potem do niego siadam znowu i po prostu po jakimś czasie coś mi tam stryknie w głowie, jak go rozwiązać.
I, i, i wracasz. Mhm. Ale to Kacper, to jest tak, że y, każdy obraz jest oczywiście osobnym światem, ale y, y, tworzysz cykle?
Tak, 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 tworzę cykle.
Czyli wymyślasz sobie na przykład, nie wiem, kobieta czy jakiś temat i powstaje kilka obrazów w tym, w tym duchu, jak gdyby, tak?
Tak, dokładnie. Tak. Na przykład właśnie teraz y, jeden z cyklów to są właśnie ludzie, społeczeństwo tak go nazwałem. No i po prostu przedstawiam y, różnych ludzi ze społeczeństwa, czyli na przykład y, właśnie albinosów, ludzi właśnie a, y, taki, w takim odcieniu skóry, można powiedzieć, z takim schorzeniem, y, albo na przykład kryminalistów, którzy są jakby nieakceptowani w społeczeństwie, po prostu więźniów, którzy przechodzą resocjalizację, no ale ich nie akceptują ludzie w społeczeństwie, no bo zawsze jest jakby takie wycofanie, że ktoś był kiedyś kryminalistą, ale przecież przeszedł jakąś resocjalizację i się zmienił, prawda?
Mhm. Mhm. No.
Więc jakby trzeba ich akceptować.
Aha. To ja takie mam wrażenie, że ty swoją sztuką świat chcesz zmieniać.
Może nie świat, po prostu może chcę jakieś patrzenie, mentalność chcę zmienić po prostu u ludzi.
<laughs> Ale patrzenie, mentalność. Mhm. Super, bardzo fajnie. E, To jest tak, Kacper, że to jeszcze studiujesz, nie?
No, został mi, kończę ten semestr i został jeszcze jeden semestr dyplomowy i jest koniec.
Czy jest koniec?
Tak.
E, To jest tak, że mm, wiadomo, te ścieżki kariery zawodowej różnie się toczą.
Tak, dokładnie.
To i to doskonale wiemy, ale e, czy u ciebie jest tak, że e, gdy- no bo em, ja zauważyłem, że od czasu do czasu jakiś obraz udaje ci się sprzedać, ale czy też masz plan B, gdyby ci się nie udawało?
Tak, tak, tak. Mam plan B i od niego już bardzo dawno myślałem. W sumie y, jak już byłem w liceum, to myślałem, żeby mieć zawsze plan B na taką ewentualność, bo wiadomo, to jest zawód, który no raz przyniesie jakąś y, kasę, jakąś korzyść, a po prostu czasami może być miesiąc, gdzie no nic się nie sprzeda, bo tak czasami bywa.
No, no, korzyść, tak. Bo czasami trzy miesiące może być.
No dokładnie, <laughs> dokładnie.
To, to jest tak u mnie, <laughs> że wiesz, ja sprzedaję swoje spektakle i wiesz, jak mi się uda sprzedać, to mówię, a styczeń uratowany, o, luty uratowany, a później przychodzi marzec, kwiecień, maj i jest...
<laughs> U mnie też. Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
<laughs> Moja ciocia zawsze mówiła, to wtedy łapę sij.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Tak, No dokładnie, trzeba z czegoś jakby opłacać też mieszkanie czy jakieś rachunki.
No oczywiście, oczywiście. No i co ten plan B, to co to jest?
Y, Albo praca na uczelni, y, to myślę naj, najlepszy pomysł byłby, albo na przykład praca w teatrze może, bo też pracuję.
No, tak. Mhm. Na uczelni fajnie, bo raz, że cały czas y, gdzieś z malarstwem, dwa, że masz na, na dupsko zabezpieczone przynajmniej tą, tą wypłatą co miesiąc, wiesz.
Mam kontakt z malarstwem, z... <laughs> można tak powiedzieć. Tak, tak, dokładnie.
No dobrze, no to ja ci życzę, znaczy nie no, ja ci życzę, żebyś nie musiał nigdzie pracować, tylko siedzieć w pięknym domu i malować swoje obrazy. O, tego ci życzę i, i żeby ludzie się zabijali i, i panie Kacprze, kiedy pan namaluje?
Dziękuję, dziękuję bardzo. <laughs> Dokładnie.
No kiedy, bo już się nie możemy doczekać.
Dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że tak będzie.
Ja też, tym bardziej, że to, co robisz, jest fajne i naprawdę jest moc w tym duża.
Dziękuję.
Dobrze. E, plotki, plotki, ploteczki. Gotujesz?
Nie za bardzo. <laughs> Ja to lepiej do ku...
Wodę na herbatę.
<laughs> Tak, dokładnie, wodę na herbatę. Nie no, może czasami tam, y, czasami rodzicom coś pomogę, pomogę, ale ja jakby z, od kuchni to się z dala trzymam, tak.
Zupkę chińską zalejesz od daleko. Dobrze, no ale jeżeli bym cię zaprosił, Kacper, na kolację, to co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś powiedział, ale ten Kowalski mnie ugościł, ale mi trafił w moje najskrytsze kulinarne gusta.
To myślę, że najlepiej to jakiś hamburger, coś tego typu, albo coś z kurczakiem, to na pewno, bo kurczaka uwielbiam i mogę jeść w każdej postaci.
Aha. Tak. Aha, no to dobrze.
Dokładnie.
Ale to widać, że młody człowiek hamburger. <laughs> No już się bałem, że powiesz hot dog.
<laughs>
<laughs> To miałbym problem to w ogóle przygotować.
Czasami, ale
<laughs> Nie no, oczywiście żart. E, muzyka ważna w życiu, czy to tylko dodatek?
jest ważna, tak, jest ważna.
Ale czy towarzyszy w procesie twórczym, czy...
Jak najbardziej. Bez muzyki nie umiem się w ogóle skupić, jak maluję. Czasami na przykład jak e, zapomniałem, zdarzyło mi się, że zapomniałem na przykład słuchawki na uczelnię, to nie, nie umiem się skupić, bo mnie tak wszystko rozpraszało.
Aha.
Nawet jak nikt nie mówił, to na przykład sama cisza mnie rozpraszała.
Mhm. Aha.
Więc e, no jest to strasznie ciężkie bez muzyki. No a jak maluję na przykład w domu, bo nie mam e, jakby pracowni, tylko maluję w pokoju dziennym, no to jak wiadomo, jak są rodzice i przechodzą gdzieś tam obok, coś tam mówią między sobą, to by mi to przeszkadzało, czy telewizor włączony, a tak to właśnie jestem odcięty i skupiony na tym, co mam zrobić.
Mhm. No, no. A jeżeli muzyka, to jakiś ulubiony wykonawca, czy styl, gatunek?
Eee, słucham różnych, ale głównie to takie metalowe trochę. Y, tak, mocne, ale też y, na przykład Dead Can Dance, y, Prodigy, Rammstein, coś tego, Korn, coś tego typu.
Mocne, czadowe. Mhm. No, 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 no.
Więc trochę zróżnicowane jednak to jest.
Beksińskiego lubisz?
Tak.
<laughs>
<laughs> <laughs> Trochę, no właśnie, historia trochę tragiczna tego malarza, ale jednak, no właśnie.
A nie za mroczny dla ciebie? Straszne, no w ogóle, że przyszli i go zamordowali, to w ogóle wiesz, koledzy.
No właśnie, to jest troszeczkę tragiczna historia, nawet bardzo tragiczna, ale no jakby trzeba doceniać jego malarstwo, bo może nie każdemu się podoba, bo jest mroczne, ale jednak technicznie jest no idealnie wykonany i ja jakby podziwiam jego technikę i detaliczność każdej pracy.
Mhm. Mhm.
No i po prostu też oddanie, bo on po prostu widać, że oddał życie tej pracy. Po prostu tak go to cieszyło.
Tak. Ja ci powiem, że mm, byłem na wystawie zarówno w Sanoku, jak i tu w Częstochowie i oczywiście mm, obejrzeć obejrzę, ale tak sobie wyobraziłem, że po prostu mm, powiesiłbym sobie Beksińskiego w sypialni i budziłbym się rano i za każdym razem patrzyłbym na te trupy, no to mógłbym się w niezłą depresję wpuścić.
<laughs> To samo mój profesor powiedział.
<laughs> Tak?
<laughs> Tak, dokładnie.
Także, także, także no, y, oczywiście chapeau bas, ale w domu bym nie powiesił.
No.
E, dobrze, e, jest czas na czytanie książek?
Czasami tak.
Ja, ale co to jest? To jest beletrystyka? To są biografie? Co to jest?
Nie, najczęściej jakaś fantastyka.
Aha, no tak, bo skoro to <laughs> to, to też smoki i te sprawy, i czarownice.
<laughs> A, jakaś... Y, tak, to naj... tak, tak. To najbardziej chyba powieści typu Wiedźmin albo cykl inkwizytorski, to coś tego typu.
No, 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 no. No dobrze, e, e, a muzycznie już mamy mocno. Czat tutaj, no wiadomo, to powiązane jest, to jest system naczyń połączonych. Em, hamburger, e, no to jeszcze o film muszę zapytać.
Mój ulubiony film.
Jakiś, no,
O, to ciężko wybrać, bo mam kilka ulubionych z różnych gatunków.
no ale to takie, których b- powiedz, bo ja sobie notuję za każdym razem. E, Gość wcześniej mi Śleboda serial podrzucił, że jest fajny.
A serial to... Mógłbym podać jeden film i jeden serial.
Bardzo proszę, ja notuję, chyba że oglądałem.
To z filmu to najbardziej to chyba Milczenie owiec, a z, z seriali to Ślepnąc od świateł.
No, oglądałem. No. Ślepnąc od świateł.
Tak, dokładnie.
Jesteś kolejną e, e, osobą, która ten, e, ten serial poleca, a ja nie oglądałem, więc go odpalę.
Jest świetny, naprawdę.
Bardzo dziękuję.
Szczególnie rola y, Jana Frycza. To jest po prostu kapitalne.
Y, To jest to, gdzie on tego gangstera gra?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dobrze.
Idealna rola, po prostu jedna z najlepszych, jakie widziałem chyba w polskim kinie.
Super. E, y, znak zodiaku?
Wodnik.
Kolor ulubiony jest?
Ech, chyba może taki zielony.
Zielony. Y, Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy?
Bożego Narodzenia.
Wiadomo.
Jaki jest Twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz w ogóle to miasto?
A, dużo ludzi właśnie mówi, że najchętniej by wyjechało z tego miasta i uciekało z niego, a ja jakoś jestem tak przywiązany i trochę tak sentymentalnie może, bo tak mieszkam od urodzenia tutaj i w sumie jakby nie mam żadnych zastrzeżeń do tego miasta.
Mhm.
Yy, wiadomo, że może kulturowo yy, przydałoby się, żeby to było bardziej rozwinięte, żeby było mniej, więcej miejsc na przykład do właśnie wystawiania jakichś obrazów, yy, czy właśnie pokazywania się, ale jakby mamy teatr, mamy kino O K F, filharmonię, więc y, można sobie pójść i, i się mieć kontakt, Miejską Galerię Sztuki, mieć kontakt ze sztuką.
Mhm. Mamy filharmonię, Miejską Galerię Sztuki, tak. Dużo ludzi narzeka, ale jak później przyjdzie co do czego, to nikomu się pupy nie chce ruszyć, żeby przyjść na ten koncert czy na ten wernisaż.
No, dokładnie.
Yy, natomiast no, są miejscowości dużo większe od Częstochowy, które nie mają takiego dorobku kulturalnego i takich miejsc jak my, więc nie narzekajmy.
Dokładnie. Tak, tak.
Dobrze, czego życzyć już tak na koniec tobie?
Szczęśliwego ukończenia studiów, myślę nawet.
I żeby się ułożyło.
I żeby wszystko poszło gładko potem.
Kacper, to ja ci życzę obrony na piątkę czy szóstkę, nie wiem jak tam jest.
<laughs> Piątkę.
Piątka to już jest ta górna, tak?
To jest naj, najwyższa cena.
Obrony na piątkę. Życzę ci komercyjnego sukcesu. To znaczy, żeby po prostu ludzie chcieli y, wieszać twoje obrazy w domach i żyć z nimi i patrzeć na nie.
Dziękuję.
Y, no i żeby one dawały ci po prostu stabilizację finansową na wysokim poziomie.
<laughs> Dziękuję.
O. Bardzo dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, Kacper Marciniak. Jeżeli chcecie go ująć, to bardzo proszę mocną muzykę puścić. Hamburgera, przynajmniej czterysta gram wołowiny, żeby było, nieoszukanego. Jak nie macie, to i hot dogiem się zadowoli, bo to jest to pokolenie <laughs> młodzieńcze. Ehm, właśnie, jeszcze, bo na Instagramie można Cię znaleźć pod
Ten ukreślnik, podkreślnik, Kacper Marciniak Art i podkreślnik.
podkreśnik Kacper Marciniak Art i podkreśnik. Zresztą jak wpiszecie Kacper Marciniak w goglach, to wam wyskoczy.
To wyjdzie.
Zachęcam, w wolnej chwili zerknijcie, co chłop maluje, bo maluje naprawdę świetnie. No i cóż, no, żeby tradycji stało się zadość, to teraz machamy. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy was, pa pa!
Pozdrawiamy.